Witam. Oczyszczenie na czas transformacji. Transformacji niesamowitej. Transformacji, która po prostu odbędzie się tu na naszych oczach. I to jest moment, kiedy naprawdę negatywne energie będą szalały. Już bardzo mocno <laughs> kombinują, jak to wszystko, nie wiem jak to powiedzieć, przerwać, ale tego się nie da przerwać. To jest po prostu, oni już są przegrani, wiedzą o tym i jeszcze próbują <laughs> zatrzymać to. No, <laughs> zobaczycie, to będzie bardzo ciekawe. Kwiecień jest bardzo ciekawy. W ogóle <laughs> lato będzie ciekawe. Zobaczycie, może ci, którzy patrzą w telewizję, to pewnie niewiele zobaczą, ale <laughs> będzie można zobaczyć energetycznie i fizycznie zmiany, olbrzymie zmiany. Słuchajcie, pamiętajcie o jednym. Najgłośniej łapać złodzieja woła złodziej. Zobaczycie. I to się tutaj potwierdzi w końcu. I ci, którzy tak naprawdę udawali <laughs> świętych, wyjdzie na jaw, co robili, ile złego <laughs> ludziom zafundowali. To jest właśnie ten czas transformacji, zmian, olbrzymich zmian na ziemi. To wszystko po prostu, to co było zbudowane na fałszu, to musi runąć. Musi runąć. <laughs> I runie. Natomiast na ten czas potrzebujemy bardzo mocnego oczyszczenia. Słuchajcie, ja będę mówił we własnym imieniu, a wy wyobrażajcie sobie, że mówicie to we własnym imieniu. Nie wiem, powtarzacie albo po prostu podążacie za moimi słowami. Na tej zasadzie spróbujemy. To powinno być bardzo mocne. Ja to po prostu, no ci, którzy do mnie dzwonią, to wiedzą, że ja w ten sposób ich oczyszczam. Ja zawsze mówię głośno to, co wypowiadam, aby każdy wiedział, co mówię, aby się czuł po prostu bezpiecznie, dlatego że ja uważam, że bezwarunkowa miłość nie może nikomu krzywdy wyrządzić, nie może mi nikt zarzucić, że mu tam coś podpiąłem negatywnego. Wszystko, co robię, robię głośno, jawnie.
Nie mogę sobie wyobrazić, jak ludzie oczyszczają się u kogoś, kto coś tam gdzieś szepcze, ewentualnie nie wiadomo w ogóle co robi i to ma działać. No ja mam takie sposoby, takie poglądy, dlatego robię to oficjalnie. Tak jak powiedziałem, jeżeli komuś to nie odpowiada, prośba do bezwarunkowej miłości, to po prostu powinien się od tego odciąć, nie włączać, <laughs> bo mu może krzywdę zrobić. Dobra, to jedziemy sobie. Boże, proszę Cię o promienie boskiego, laserowego światła, które odcinają mnie od wszystkiego, co wyrzekło się Boga, od wszystkiego, co wyrzekło się bezwarunkowej miłości i światłości. W tym wcieleniu, we wszystkich pozostałych wcieleniach, w całości mojej istoty, we wszystkim, w czym istnieje, wszystko to zostaje odcięte od negatywnych energii, energii, które odcięły się od bezwarunkowej miłości i światłości. Boże, proszę Cię o promienie boskiego laserowego światła, które wchodzą w portale, które są do mnie podpięte, jak również w te, które próbują się do mnie podpiąć. We wszystkie te portale wchodzą promienie boskiego laserowego światła, wpalają się do wewnątrz tych portali, idą tymi portalami do źródła, do źródeł tych portali, wchodzą w te źródła do środka i od środka <coughs> eksplodując boską energią miłości i światła, wypalają wszystko, co wyrzekło się Boga, rozpuszczają to i przemieniają w boską energię miłości i światła, w światłość. Boże, proszę Cię o laserowe promienie boskiego światła, które wchodzą w te odcięte już ode mnie podpięcia, idą tymi podpięciami aż do źródeł tych podpięć, wchodzą w te źródła, do środka i od środka, eksplodując boską energią miłości i światła, wypalają wszystko, co wyrzekło się Boga, rozpuszczają to i przemieniają w boską energię miłości i światła, w światłość.
Boże, proszę Cię o oczyszczenie mnie w tym wcieleniu, we wszystkich pozostałych, w całości mojej istoty. Bardzo mocne oczyszczenie, bardzo mocne. Boże, proszę Cię o oczyszczenie całej mojej linii rodowej, z tego wcielenia, z wszystkich pozostałych. Cała moja linia rodowa zostaje oczyszczona bardzo, bardzo mocno. Wszystko zostaje oczyszczone. Boże, proszę Cię o odcięcie mojej linii rodowej ode mnie we wszystkich moich wcieleniach, całej linii rodowej. Wszystko to zostaje odcięte, wszystko co negatywne. Wszystko co negatywne z całej mojej linii rodowej zostaje ode mnie odcięte. Całkowicie, raz na zawsze. Boże, proszę Cię o oczyszczenie mojej linii karmicznej z wszystkich moich wcieleń, z całości mojej istoty, z wszystkiego, w czym istnieję. Bardzo mocne oczyszczenie mojej linii karmicznej. Cała moja karma zostaje oczyszczona całkowicie. Wszystko, co negatywne w mojej karmie, zostaje całkowicie oczyszczone. Bardzo, bardzo mocno. Boże, proszę Cię o laserowe promienie boskiego światła, które odcinają moją karmę z wszystkich moich wcieleń. Wyłącznie to, co negatywne. Wszystko to całkowicie zostaje odcięte. Raz na zawsze. Boże, proszę Cię o wypełnienie mojej linii rodowej, całej mojej linii rodowej, boską, bezwarunkową miłością i światłością. Boże, proszę Cię o wypełnienie mojej linii karmicznej, całej mojej karmy, boską, bezwarunkową miłością.
Anioły, proszę Was o pomoc. Posypcie moje negatywne myślokształty białym boskim proszkiem, który rozpuszcza wszystko, całe moje negatywne myślokształty, wszystko to zostaje rozpuszczone, rozświetlone, przemienione w boską, bezwarunkową miłość i światłość. Światłość, która rozświetla cały ten mrok. Boże, proszę Cię o olbrzymie słupy boskiego światła w każde moje wcielenie, które wchodzą przez moją czakrę korony, w każdym wcieleniu. Wypełniają mnie boską, bezwarunkową miłością i światłością. Światłością, która rozświetla cały mrok we wszystkich moich wcieleniach. Całkowicie. Boże, proszę Cię o cyklony energetyczne, bardzo mocne, w każde moje wcielenie, które z każdego mojego wcielenia wyciągają wszystkie obce osobowości, wszystkie negatywne osobowości, wszystkie byty, wszystkie energetyczne istoty, które przedostały się w moje wcielenia. Wszystkie te energetyczne byty, istoty, wszystko to zostaje wyciągnięte bardzo mocno, bezpośrednio na drugą stronę, w miejsce ich przeznaczenia, gdzie zostaną przetransformowane w boską energię miłości i światła, w światłość. Boże, proszę Cię o słupy boskiego światła w każde moje wcielenie, które wypełniają pustkę po tych obcych osobowościach, boską, bezwarunkową miłością i światłością. Boże, proszę Cię o bardzo mocne cyklony energetyczne w każde moje wcielenie, które ściągają z tych wcieleń wszystkie moje błędne wzorce myślowe, wszystkie błędne wzorce myślowe zostają przez te cyklony energetyczne wyciągnięte z tych wcieleń bezpośrednio na drugą stronę, w miejsce ich przeznaczenia, gdzie zostaną przetransformowane w boską energię miłości i światła, w światłość.
Wszystko. Boże, proszę Cię o wypełnienie pustki po tych błędnych wzorcach myślowych boskimi wzorcami, uzdrawiającymi, regenerującymi, odmładzającymi. Boże, w pełni świadomy słów, które wypowiadam, odcinam się od wszystkiego, co wyrzekło się Ciebie, Boże, od wszystkiego, co wyrzekło się bezwarunkowej miłości i światłości. Całkowicie odcinam się z własnej woli. Raz na zawsze. Taka jest moja wola. Boże, jako źródło bezwarunkowej miłości i światłości, proszę Cię o podpięcie mnie do portalu źródła bezwarunkowej miłości i światłości. Od teraz na zawsze. Każde moje wcielenie, wszystko, w czym istnieje, wszystko to zostaje podpięte do portalu źródła bezwarunkowej miłości i światłości. Boże, kocham Cię z całego serca i wyłącznie w bezwarunkowej miłości pragnę istnieć, pragnę doświadczać, pragnę żyć fizycznie. Boże, proszę Cię o rozświetlenie mojej przestrzeni, o wypełnienie mojej przestrzeni boską, bezwarunkową miłością i światłością we wszystkich wymiarach, gdzie istnieje. Boże, proszę Cię o podpięcie Polski do portalu źródła bezwarunkowej miłości i światłości. Portalu, który przesyła tutaj bezwarunkową miłość, światłość, bardzo wysoką wibrację, wibrację bezwarunkowej miłości, która rozświetla cały nasz mrok.
Boże, proszę Cię o laserowe promienie boskiego światła, które wpalają się w każdą istotę na ziemi, tak pozytywną, jak i negatywną, w istoty, które usiłują zniewolić wszystkich ludzi. Wpalają się w każdą z tych istot. Wypalają w nich wszystko, co negatywne, wszystko, co mroczne, wszystko, co szkodzi komukolwiek. Wszystko to wypalają promienie laserowego boskiego światła we wszystkich tych istotach, tak negatywnych, jak i pozytywnych. We wszystkich. Niech będzie światłość, światłość dla wszystkich. Komu światłość nie odpowiada, niech znajdzie sobie inny świat. Boże, proszę Cię o podpięcie całej ziemi do portali, źródła bezwarunkowej miłości i światłości. Niech zejdzie światłość tymi portalami i ukaże nam całą prawdę. Wszystko, co było manipulacją, niech zostanie ukazane. Niech ludzie zobaczą całą prawdę. Niech na ziemi zwycięży wolność. Niech na ziemi zwycięży prawda. Wszystkie istoty, które usiłują istnieć w bezwarunkowej miłości i światłości, potrzebują całej prawdy. Boże, proszę Cię o wysłanie tu na ziemię istot boskiego światła, istot, które swoją obecnością rozświetlą ten mrok. Istoty boskiego światła zapraszamy. Czekamy na Was. Istoty wyłącznie boskiego światła, wyłącznie bezwarunkowej miłości i światłości. Potrzebujemy Waszej pomocy. Przybywajcie. Niech będzie światłość.
Boże, jako źródło bezwarunkowej miłości i światłości, kocham Cię z całego serca i wyłącznie po Twojej stronie pragnę istnieć. Dziękuję za wszystko. Kocham Cię. <laughs> Dobra. Tak szło, tak mówiłem. Nie bardzo nawet pamiętam, co mówiłem. Przesłucham za chwilę. <laughs> Mam nadzieję, że okej jest. Chociaż pewnie coś się znowu gdzieś coś o coś zaczepi. <laughs> Ale tym się już nie przejmujemy. Słuchajcie, zejdzie ta światło i ona schodzi cały czas. Schodzi. To już czuć, teraz mocno to czuć. I to tak ma być. Po prostu długo czekaliśmy na tą światłość. Teraz zobaczymy, kto jest kto i co jest co. To jest ten czas. Oczywiście nie zapominajcie prosić źródło bezwarunkowej miłości i światłości o wsparcie dla istot, które pragną istnieć w tym świecie bezwarunkowej miłości, czyli dla nas. To jest bardzo ważne, aby po prostu prosić, skoro to jest źródło bezwarunkowej miłości, to to źródło na pewno nie potrzebuje, aby spełnić jakichkolwiek warunków. Bez warunków pomaga. Sama wizualizacja jest bardzo ważna. Wyobrażajcie sobie, zobaczcie ten nowy świat. Tu na ziemi, nie gdzieś tam. Tu. My tu pragniemy nowego świata. Świata bezwarunkowej miłości i światłości. Tutaj. Nie gdzieś tam. Proście i zobaczycie, to się wszystko wypełni, czego pragniecie. Bo to już długo trwało. Ten mrok musi się rozświetlić. To jest po prostu nasze życzenie, aby tu stała się światłość. I ta światłość stanie się, już się staje. To wszystko runie, bo to wszystko runąć musi.
I tak jak mówiłem na początku, pamiętajcie o jednym. Najgłośniej łapać złodzieja woła sam złodziej. Sam złodziej mówi, jesteście grzesznikami. <laughs> Tak to właśnie wygląda. To wszystko wyjdzie. To wszystko wyjdzie. To musi wyjść. Życzę wam powodzenia. Będzie dobrze. <laughs> Będzie nawet wspaniale, powiedziałbym. A to, że ta transformacja będzie trochę bolesna, tak musi być. Tak po prostu musi być. Dla tych, którzy mają nadzieję w Bogu, mają ufność w Bogu, oni przejdą tą transformację, jak to mówią, suchą stopą. Dla tych, którzy sprzedali się za jakieś tamte srebrniki tak zwane, dla nich będzie, powiedzmy, troszkę gorzej, ponieważ będą pewnie musieli stracić wszystko. Ale to był ich wybór, my się do tego nie wtrącamy. Słuchajcie, nie podpinajcie się za bardzo do tych, którzy będą cierpieć, którzy cierpią. Sama choroba to jest nauka. Z choroby należy wyciągać wnioski. Z nauki należy wyciągać wnioski. Gdyby nie było choroby na ziemi, to ta ziemia by już nie istniała. Po co komuś byłby Bóg, bezwarunkowa miłość, gdyby wszystko miał, gdyby był zawsze zdrowy? Ale kiedy sypie się zdrowie, to jak to mówią, jak trwoga, to do Boga. Wtedy przypominają sobie wszyscy. U mnie też nie było inaczej, nie ukrywam. Zawsze prosiłem tego Boga, ale kiedy dostałem dobrze w kość, prosiłem jeszcze mocniej, jeszcze mocniej. To była jedyna moja nadzieja. Jedyna. To jest całkowicie normalne. Dlatego piszecie, dzwonicie o jakieś tam uzdrowienie kogoś, kto nawet na ten temat nic nie wie. Załatwić za niego. Bo wy byście chcieli, aby on był zdrowy, szczęśliwy, bogaty. A skąd wiecie, czego on pragnie? Może on to ma, jak to mówią, <laughs> głęboko gdzieś. Zajmijcie się sobą. Sobą się zajmijcie. Jak u was będzie cudownie i wspaniale, to wszyscy na tym skorzystają, bo to jest światłość. I do tego macie dążyć. Do tego. A nie naprawić świat Bez wiedzy o tym, że wyście go naprawili nawet. Naprawić świat innych ludzi. To świat to oczywiście powinniśmy naprawić. Źle się wyraziłem. Chcielibyście bardzo często kosztem siebie uzdrowić innych? A oni tak samo mogą zwrócić się do źródła bezwarunkowej miłości. Po prostu mogą. Nikt nie jest w stanie im zabronić. I tak powinni robić. Oczywiście, jeżeli macie kogoś bliskiego w rodzinie i wam bardzo zależy na tym, aby był zdrowy, możecie prosić w jego imieniu, ale powinniście mu powiedzieć: poproś, poproś. Przecież to nic nie kosztuje, a jest bardzo skuteczne. Dobra, tyle tego, trzymajcie się. Powodzenia. Jak zawsze, jest dobrze, a będzie jeszcze lepiej. Będzie cudownie i wspaniale. Bo my tak chcemy i tak będzie. My kreujemy tą rzeczywistość, a nie telewizja. Więc wyłączcie te pudła. <laughs> Powodzenia.